Cześć! Pokażę Ci, w jaki sposób możesz wysłać komunikat na swoją stację roboczą oraz w jaki sposób możesz zaplanować, by odbywało się to cyklicznie. W konsoli ESET Protect Cloud przejdź do zakładki Zadania, a następnie rozwiń sekcję System operacyjny w sekcji Zadania klienta. Wybierz opcję Wyświetlenie komunikatu. Następnie przejdź do przycisku Nowy i wybierz Zadanie klienta. W nowym zadaniu wybierz nazwę zadania, a następnie przejdź do sekcji Ustawienia, klikając w przycisk Ustawienia lub wybierając przycisk Kontynuuj. W tym miejscu wpisz tytuł oraz wpisz komunikat dla użytkownika. Po wpisaniu tego, co chcesz przekazać swojemu użytkownikowi bądź użytkownikom, kliknij przycisk Zakończ. Następnie utwórz element wyzwalający, czyli utwórz tak jakby drugą część zadania. Będziesz tutaj mógł wskazać, czy zadanie ma zostać wykonane na jednej stacji, czy na większej ilości stacji oraz kiedy to zadanie ma zostać wykonane. W sekcji podstawowe wpisz opis elementu wyzwalającego. Następnie w obiekcie docelowym wybierz obiekt docelowy, na który ma zostać to zadanie wysłane. Możesz wybrać jedną maszynę, możesz wybrać całą grupę statyczną, do której przynależy ta dana maszyna, bądź grupę dynamiczną i wtedy wszystkie stacje, które będą przynależały do tej grupy dynamicznej, to zadanie otrzymają. Ja wybieram stację, a następnie zatwierdzam przyciskiem OK. Przejdź do elementu wyzwalającego i wybierz, kiedy to zadanie ma zostać wykonane. Wybierając opcję jak najszybciej, oznacza to przy pierwszym podłączeniu agenta. Jeżeli agent domyślnie łączy się co minutę, to do minuty czasu pobierze sobie to zadanie i zostanie ono wykonane. Można też zaplanować wykonanie takiego zadania jednokrotnie, codziennie, cotygodniowo, co miesiąc, czy też co rok. Bardzo fajną funkcjonalnością jest nowy komputer w grupie dynamicznej, czyli możliwość uruchomienia zadania w momencie, kiedy stacja dołączy do danej grupy dynamicznej, czyli spełni dany warunek. Można w takim przypadku automatyzować zadania. Ja wybieram opcję jak najszybciej i klikam zakończ.
Od tego momentu muszę poczekać do minuty czasu, aż zadanie zostanie uruchomione po stronie stacji i mogę przełączyć się na stację i zweryfikować, czy zadanie zostało już uruchomione. Po przeczytaniu komunikatu będę mógł zatwierdzić przyciskiem OK.